Cześć, witajcie. Takie szybkie nagranie. Dostałem właśnie tutaj od Fatimy wiadomość i jak możecie zobaczyć, tutaj proponowałem tak to konto, dołączenie. Ona odpowiedziała: OK, I'm interested. At Walen School do you teach online? Tak, we do. I wspomniałem, że mamy takie biznesowe konto demo, aby zobaczyć system i jak to działa, ile można zarobić. I zapytałem się, czy by chciała to sprawdzić. Odpowiedziała tak, chciałabym sprawdzić. Perfect, wysłałem link. Taki szybki print screen też dla niej, żeby wiedziała, którą opcję wybrać. I gdzie my tutaj mamy to? Tak, czyli napisałem jej select, learn and earn and then go for the blue package, tak, czyli żeby wybrała ten niebieski pakiet, który da jej te opcje. OK, I will register, don't mind the prices, czyli żeby się nie martwiła tymi cenami. Thank you, I register tomorrow. I ja jej również podziękowałem za decyzję, za to, że mi zaufała, więc tutaj widzę, kobieta jest w miarę konkretna i chyba wie, co chce osiągnąć, a zaraz Wam pokażę, jak na tą, co jeszcze jej tutaj przygotuję. Otóż, co zamierzam zrobić, to jest, nagram właśnie taki filmik dla niej, tutaj jak się zarejestrować, jak to wygląda, żeby już sobie przejrzała, zanim się zacznie zarejestrować i żeby wybrała odpowiednie opcje. Czyli to, co widzicie teraz na ekranie mojego tutaj komputera, to będę właśnie nagrywał filmik, jak tutaj co wybrać, który package i będę ją po prostu przeprowadzał krok po kroku, co ma wypełnić i wtedy będzie też to takie ułatwienie, a później ją jeszcze zaproszę do naszej tutaj grupy angielskojęzycznej i będziemy dalej się networkować. Ok, trzymajcie się, dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia, hej.